O, hej, Twilight, to ty pukałaś?
Nie, to znaczy tak, w sensie y, chyba ci przeszkadzam, to ja wrócę później.
E, nie, chodź! Naprawiałam tylko latawiec Pinkie Pie. E, czy wszystko w porządku?
<laughs> No, skoro pytasz, jest taka tyci, tyci kwestia, która mnie zajmuje.
A, przyszłaś do właściwego pedagoga, moja droga. <laughs>
No więc tak, to w zasadzie trochę wstydliwa sprawa, ale...
Ale?
Chodzi o to, że przeraźliwie boję się... się...
Biedronek? Tych rozkosznych czerwonych żuczków w czarne kropki? Tych biedronek?
Kiedy byłam źrebakiem, cała zgraja wleciała do naszego domu. Shining Armor powiedział, że te ich kropki to oczy, które cały czas nas obserwują. To straszne! A Fluttershy wyznaczyła uczniom za zadanie opiekę nad biedronkami i teraz są wszędzie! Co to? Hipnoza kontra lęk? Poradnik hipnotyzera.
Mhm. Ostatnio dużo o tym czytam. Chcesz sprawdzić, czy zadziała? Okej! Musisz tylko bez przerwy wpatrywać się w tę gwiazdę. Powinnaś poczuć się senna, coraz bardziej senna. Słuchaj tylko dźwięku mojego głosu. Zamiast bać się, widząc biedronkę, od teraz będziesz...
Puszczamy latawce! Biedronka. Puszczamy latawce. Uhu. O. A, teraz mnie nie dopadniesz! Chmury ci kropki przesłoniły, co?
Wow! Twilight polubiła ten swój nowy latawiec, ale dlaczego drze się na niego, żeby na nią nie patrzył?
A.